Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem.
Oni mają piłkę, my jesteśmy bliżej środka.
Rozpoczynamy drugą połowę. Pogoń Kraków, a raczej Jadwiga II Kraków, Pogoń Kraków, druga połowa, czas zacząć. 0-2 po pierwszej połowie. I już rozpoczynają rywale zagraniem na skrzydło. Tutaj prosty zwód, Wojtek w pojedynku pierwszy. To jest długa piłka zagrana. Matwiej przyjął piłkę. Matwiej poradzi sobie z jednym, z drugim nie, ale jest już pomoc w postaci Gutka. No i teraz dobre zagranie ma spalonego, pędzą nasi prawą stroną, dośrodkowanie w pole karne. Jasiek atakował piłkę. Oskar. Będzie grana piłka na Matwieja, który urywał się z prawej strony, ale nie doszła ta piłka, nie było walki i teraz w środku pola zagranie do skrzydła. Jest tu Wojtek, który przerywa akcję. Spokojnie teraz. Matwiej, czy poradzi sobie z prawej strony? Matwiej daje radę. Nie było faulu. Gutek walczący do końca. Matwiej. Piłka po linii zagrana, tam nie ma nikogo z naszych. Wrzutka w pole karne i Hubert. Oj! O! Chyba piłka miała skrzydła, bo próbowała wyfrunąć mu z rąk, ale na szczęście ją złapał po raz drugi. Już tutaj zagranie do środka, rozegranie. Na prawo nie było spalonego. Rozgrywają piłkę, zagranie zablokowane. Sędzia uznał, że to były plecy i rzut rożny. A to przepraszam. Dośrodkowanie w pole karne, piłka tutaj jeszcze w rękach Huberta na szczęście. W stronę naszego pola karnego, zagranie tutaj tak dość ekwilibristycznie Jasiek wybił piłkę. Nie do końca mając świadomość, gdzie ją wybija, no ale dośrodkowanie i w koszyczek.
Matwiej, przewiduj, Matwiej, przewiduj, przewiduj.
Uderzenie, piłka podbita, tam doszło do pewnego zamieszania. Jasiek wybija dwukrotnie na moja, piłkę przejął. Tylko że traci niestety. Schodzi do środka, uderzenie, piłka po ziemi. Zaskoczyła, nie zaskoczyła do końca, bo dośrodkowanie w pole karne. Co tam się dzieje? Zamieszanie, jeszcze Wojtek tam włożył nogę i rzut wolny. I Oskar teraz na wolne pole. Czy Jasiek wyskoczy za pleców? Tak, ale gdyby tylko był w stanie tą piłkę przyjąć, byłoby w tym pewnie więcej.
Na piętach, Jasiek, nie biegaj na piętach, po to dogonić go, nacisk jakimś na zrobić, a nie
Bartek. Jest Andrzej. Andrzej przy piłce z powrotem do Bartka. Bartek rozgrywa piłkę do Matwieja.
Dobrze, brawo, wreszcie jakiś kontakt.
Matwiej, długa piłka w stronę Gutka, tylko za mocna. Bita, przejmuje to rywal, który miał bliżej. Zagrywa do środka.
Tutaj prawą stroną radzą sobie, zagranie w pole karne. Wojtek, wybicie stylu taekwondo.
Podejdź do strzelca.
Niebezpiecznie uderzenie.
Graj do Bartka. Bartuś masz Jasia, Jasiu, ty też wychodź.
Dobra, rozegranie na bok do Bartka. Bartek zagrywa do Jaśka.
Z powrotem mu zagraj.
Jasiek.
Jezus Nazareński, zagrajcie 4 podania. Z tyłem zagrajcie, nie tylko do przodu.
Andrzej teraz. I wrzutka w pole karne. Co z tego będzie? Rzut rożny będzie. Dośrodkowanie w pole karne. Nikt go nie krył. Dużo szczęścia. Wybita piłka. Zagranie. Tutaj Bartek ponownie wsadza głowę, gdzie ja bym się nogi bał wsadzić. Uderzenie nad bramką. Piłkę w środku pola.
Graj do tyłu, miałeś Oskara z tyłu, on widzi lepiej.
Ale no niestety próbował zagrać do przodu. Tam nikogo nie było poza przeciwnikiem. Przeciwnicy tymczasem rozgrywają piłkę na prawo skrzydło. Zagranie od razu takie bardzo ofensywne, które mogło wpaść. No i już. Dobre przyjęcie. I teraz dobrze Gutek jakby prawą stroną popędził. Gutek trochę szuka wolnych przestrzeni. Gutek, Gutek, Gutek zamachnął się z rywalem. Gutek, zagranie w pole karne, wybita piłka. Niestety nikt z naszych nie atakował tej piłki.
Jeden tu, drugi tu, Jasiu. Aha, no nic z tego, teraz gramy w środku. No do środka, Jasiu, gramy. Oni grają.
I teraz ładnie rozegrana piłka w środku. Czy będzie uderzenie z daleka? Tak jest. Wypluwa piłka Hubert. Jeszcze nie koniec. Dobra interwencja Huberta po raz drugi. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Trochę przyciągnięta piłka, ale tam nie było nikogo.
Będzie strzelał, podejdź, podejdź!
Przyjął sobie drugi raz, trzeci, uderzenie i piłka zła. Ale to dużo niedokładna piłka. Już rozegranie na prawe skrzydło. Tu ma naprawdę dużo miejsca. Zagrywa płasko po ziemi. Uderzenie zablokowane. Jeszcze tam wchodzi jeden z rywali. Jeszcze będzie szukał swojego kolegi. Uderzenie i mamy sporo szczęścia. Dośrodkowanie w pole karne. Piłka zawieszona wysoko. Jeszcze raz wyżej. I wraca na prawą stronę. Zagranie. Siadaj. To jest strata piłki na boku obrony przez Denisa. Czy będzie uderzenie? Jest uderzenie, jest dobra interwencja. Oskar teraz bezpośrednio. No i to właśnie o tym mówiliśmy. Piłka nie wyszła. Denis. Denis zamachnął się, kopnął kreta w głowę, a tymczasem kontratak naszych rywali. Niebezpiecznie wpada w pole karne, radzi sobie, ale grywa do środka, tam nie ma nikogo, radzą sobie z naszym rywalem. Dobrze teraz Oskar, twardo, ale niestety jakby brakło myślenia. Jasiek, Jasiek przy piłce, Jasiek radzi sobie z jednym, Jasiek radzi sobie z drugim, zagranie na drugą stronę, stronę Gutka, Gutek nie dojdzie. Bartek, Matwiej, nie ma z kim grać.
Matwiej, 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 Matwiej. Niestety tak nic z tego nie będzie. Wojtek teraz dobrze rozegrana piłka. Gutek do Matwieja. Matwiej pędzi lewą stroną. Matwiej zagrywa płasko po ziemi. Dośrodkowanie w pole karne. Oj, słupek! Ależ tam było. Ależ tam było blisko. Zaskoczylibyśmy wszystkich. Już od autu rozpoczyna Pogoń. Wrzutka w pole karne. Niebezpiecznie, nikt go nie krył. Mamy sporo szczęścia. Hubert teraz. Interwencja na not. Matwiej, niestety problem z przyjęciem piłki, strata, zagranie. Piłka jeszcze podbita przez Oskara. Wojtek uchylił się przed piłką, uderzenie i znakomita interwencja Huberta. Jeszcze nie koniec. Co tam się dzieje? Rzut rożny się dzieje. Zagranie prosto w rękawice Huberta. Teraz Jasiek. Jasiek, tylko niecelne zagranie do Andrzeja i teraz trzeba wracać. Uderzenie. Słupek ratuje teraz naszą bramkę. Jeszcze nie koniec tej sytuacji. Jeszcze Pogoń przed szansą. Tutaj nawinął jednego naszego rywala, nawija drugiego, wpada w pole karne. Wybita przez Bartka, jeszcze nie koniec. Kto to zamknie? Uderzenie. Piłka po nogach, po rękach.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.